Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin trzydzieści siedem dwieście, dziewiąta zero sześć czasu polskiego. Zaczynamy od newsów i to nie są porady inwestycyjne. Token B N B może mieć kłopoty, ponieważ U S A żąda czterech miliardów dolarów od Binance w celu zakończenia sprawy kryminalnej. Departament Sprawiedliwości U S A żąda od Binance czterech miliardów dolarów, aby rozwiązać śledztwo dotyczące prania pieniędzy. Założyciel Changpeng Zhao, czyli C Z, może stanąć przed zarzutami karnymi. Pytanie jest, czy to może spowodować F U D, tym samym jeszcze większą wyprzedaż właśnie na tokenie B N B, który i tak jest na spadkach w stosunku do Bitcoina, ale przestrzeń pod jeszcze większe spadki wydawałoby się, że może być. I pytanie, czy to będzie bardzo do-, dobry moment na zakup tego tokena. Giełda Kraken również jest oskarżona przez S E C o prowadzenie niezarejestrowanej platformy i niewłaściwe mieszanie środków klientów. Giełda kryptowalut Kraken została oskarżona przez Komisję Papierów Wartościowych o prowadzenie działalności bez odpowiedniej rejestracji jako przedsiębiorstwo papierów wartościowych w U S A. S E C twierdzi, że Kraken wymieszał środki klientów z funduszami korporacyjnymi i naruszył federalne przepisy dotyczące papierów wartościowych. Regulator dąży do trwałego zakazu prowadzenia przez Kraken działalności jako niezarejestrowanej giełdy oraz domaga się nałożenia kar i zwrotu nielegalnie uzyskanych zysków. Na szczęście dla nas Kraken nie ma swojego tokena natywnego, to jednak takie informacje również są w stanie spowodować pewnego rodzaju fudy na rynku kryptowalut. Z drugiej jednak strony Microsoft oraz Nvidia popychają Nasdaq na najwyższe poziomy od dwudziestu dwóch miesięcy, konkretnie Nasdaq sto, czyli kompozyt stu największych spółek. Na Bitcoin nie jest aż tak wysoko w stosunku do swoich poprzednich poziomów. Zwróćcie uwagę, Nasdaq osiąga praktycznie poziomy all-time high, gdzie Bitcoin w stosunku do all-time high tutaj brakuje jeszcze drugie tyle. Czy to jest dobry znak waszym zdaniem dla Bitcoina, czy jednak zbliża się moment wyprzedaży i ryzyka? A opłaty transakcyjne na sieci Bitcoina nadal są wysoko, a to jest spowodowane tym, że Ordinals jest rozwijane, czyli protokół, dzięki któremu można tworzyć właśnie na łańcuchu Bitcoina dodatkowe na przykład N F T-ki, a nawet smart kontrakty. Średnie dzienne opłaty za transakcje na Bitcoinie przewyższają obecnie transakcje na Ethereum właśnie ze względu na zwiększoną aktywność związaną z protokołem Ordinals. Tether twierdzi, że zamroził dwieście dwadzieścia pięć milionów dolarów powiązanych z handlem ludźmi. Tether na chwilę obecną ma największy market cap wśród wszystkich stablecoinów i ten cały czas rośnie i jest na historycznie wysokich poziomach. A do czwartego halvingu pozostało już tylko dziewiętnaście tygodni i historycznie cena W tych okresach na dziewiętnaście tygodni przed halvingiem zachowywała się zazwyczaj wzrostowo, no a największe wzrosty pojawiały się dopiero po halvingu. Czy tak będzie i tym razem? Jeżeli nałożylibyśmy poprzednie wykresy, to uzyskalibyśmy takie potencjalne scenariusze. Który waszym zdaniem jest najbardziej prawdopodobny? Natomiast cena tokena Bonk wzrasta wielo, wielokrotnie w stosunku do dolara, osiągając najwyższe poziomy. I powiem wam, patrząc na takie wykresy, aż łezka mi się kręci wokół, że ja w tym czasie nie miałem takiego tokena. Wzrósł on dwudziestodziewięciokrotnie w stosunku do dolara w przeciągu zaledwie jednego miesiąca po tym, jak Bitcoin na początku wzrósł. Czyli to był bardzo dobry moment na szczycie lokalnym Bitcoina, żeby właśnie ten token Bonk, który wtedy był niedowartościowany jeszcze na swoich poziomach wsparcia, zakupić. No ale pytanie, kto mógł to wiedzieć, że ten token zrobi dwadzieścia dziewięć razy, a nie na przykład dwa albo tylko trzy razy. Być może zrobi jeszcze więcej. Tego nie wiemy. W związku z tym tę łezkę można wytrzeć i skupić się na tokenach, które jesteśmy w stanie przewidzieć ich wzrosty. I tak na przykład R A T S, który był możliwy do kupienia na Gate kropka i o i na MaxData App pojawiła się informacja o tym, że ma mieć listing. Od informacji wzrósł o dwadzieścia dwa procent w przeciągu zaledwie sześciu godzin. W tym samym czasie Bitcoin nie zyskał nic w stosunku do dolara. Zatem przez sześć godzin dwadzieścia dwa procent maksymalnych możliwych zwrotów. No i pytanie, czy jesteśmy w stanie takie sytuacje przewidzieć po to, żeby takie zwroty faktycznie księgować. Na MaxData App dla użytkowników Tier trzy od dwóch lat pojawiają się alerty o listingach i spośród tych wszystkich alertów znaczna większość z nich osiąga faktycznie wzrosty. Średnia wzrostu to ponad dwadzieścia siedem procent w przeciągu trzydziestu sześciu godzin, a mediana to czternaście procent w przeciągu siedemnastu godzin. Zatem najczęstsze wyniki to plus czternaście procent w przeciągu siedemnastu godzin. I mając na uwadze takie informacje, właśnie pod listingi bardzo ciekawie jest moim zdaniem spekulować. I aby uzyskać takie informacje o listingach, wystarczy wejść na MaxData App i podłączyć się pod Telegram, by otrzymywać alerty. Zarówno o listingach, które już są oficjalne, jak również te informacje poufne, tak jak właśnie było w przypadku tokena R A T S. Jeszcze dzisiaj jest możliwość wygrania biletów na N B X. Kilka z nich zostało już rozdanych. Przypominam, N B X to wydarzenie kryptowalutowe w Berlinie. Moim zdaniem bardzo warto być. No i dodatkowo wiem, że w związku z Black Friday dzisiaj i na dniach są bardzo, bardzo duże zniżki właśnie na to wydarzenie. A jeżeli chodzi o Black Friday na MaxData App, Tutaj Black Friday jest codziennie, ponieważ najniższe ceny dostępów Lifetime są gwarantowane, a jest również gwarancja, że w każdej kolejnej rundzie ceny tych dostępów Lifetime będą coraz, coraz wyższe. W obecnej rundzie pozostało tylko siedemnaście dostępów Lifetime na poziomie trzecim, czyli Tier trzy, a zalety takiego dostępu to nieograniczona możliwość korzystania z narzędzi przez lata, dodatkowa alokacja na przyszłe tokeny M X D oraz ekskluzywne możliwości, czyli na przykład sieci neuronowe, które będą dostępne jedynie dla użytkowników na najwyższym poziomie Tier trzy Lifetime. A te są coraz bliżej, ponieważ na chwilę obecną wśród użytkowników z najwyższym dostępem już testowany jest system Pro Alertów i backtestów. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!